Witam serdecznie na kanale. Słuchajcie, ciekawe zjawisko, nowe panele i zobaczcie, jakie dziwne plamy na nich wychodzą. No te panele mają raptem kilka miesięcy i przyjrzyjcie się, jak one dziwnie wyglądają. Troszkę będzie chybotliwe wideo, bo chodzę po takim murku i ciężko mi równowagę utrzymać. Ale zobaczcie, jakie plamy dziwne. I nie mam pojęcia, co się dzieje z tymi panelami, z tymi modułami fotowoltaicznymi. Przyjrzyjcie się. I praktycznie większość ma ten sam wzór. Dosyć taki specyficzny. Jaśniejsze przy krawędziach, ciemniejsze na środku. Zobaczcie, jak to widoczne jest bardzo. Nie zauważyłem jakiejś zmiany w wydajności tych paneli, ale no zastanawia mnie, co jest przyczyną takiego wyglądu. I nie wydają się być brudne, to znaczy no brudne są, ale to nie wygląda na to, że to jest brud, który osiada na tych panelach, tylko no po prostu tak dziwnie wyglądają. Zobaczcie tamte dwa, o ile ciemniejsze są. Jeszcze przejdę kawałeczek dalej. Po tym murku zobaczycie, o kurczę, żebym nie spadł. Zobaczcie, w tą stronę lepiej widać, jakie różnice są. Nie mam pojęcia, co to jest. No nie, ktoś tam gdzieś sugerował na jakimś forum, że może są nieszczelne. Wilgoć wchodzi do środka. Kurczę, nie wiem. <laughs> Nie przegrzewałem się specjalnie, bo już sprawdzałem, czy są gorące punkty jakieś na nich i szczerze powiem, że nie ma. W miarę równo się nagrzewają. Jak macie jakieś pomysły, dajcie w komentarzach. No bo nie wiem, czy reklamować to do dystrybutora, czy co z tym robić, czy się nie ma czym przejmować. Dajcie znać, co o tym myślicie. Dzięki za uwagę. Na razie, hej.